Jezus Chrystus, nasz Pan i Zbawiciel, mówi dzisiaj do Ciebie i do mnie: dziękuję, że jesteś. Dziękuję, że trwasz we mnie. Dziękuję za Twoje cierpienie, Twoją walkę, trud, modlitwy, post. Dziękuję za to wszystko, co dla mnie podejmujesz, za tą walkę duchową z grzechem, z dzisiejszym światem, z szatanem, aby trwać we mnie w Jezusie Chrystusie, aby trwać w Chrystusie ukrzyżowanym i zmartwychwstałym. Trwać w Chrystusie, czyli chcesz trwać w łasce uświęcającej, chcesz i wybierasz życie bez grzechu, zrywasz więzy z grzechem i z szatanem, aby ukochać Boga, aby utrwać w miłości do Jezusa Chrystusa. Dlatego Jezus mówi: dziękuję Ci, że jesteś, ja wiem, ile to trudu Cię kosztowało, żeby dotrwać do dzisiejszego dnia, do dzisiejszej uroczystości paschalnej. Dziękuję Ci, jesteś moim dzieckiem umiłowanym. W Tobie mam upodobanie, jeśli chcesz mnie kochać, a odrzucasz szatana. Dziękuję Ci, ja Ciebie dzisiaj przytulam do swojego serca, bo moje serce jest przebite na krzyżu dla Ciebie. Ono jest otwarte. Z tego serca wychodzą promienie blady i czerwony, promienie Bożego miłosierdzia. Szczęśliwy ten, kto w tych promieniach żyć będzie, szczególnie w tych czasach ciemności. Te promienie, to miłosierdzie Boże Cię ochroni. Tak Izraela ochroniło Słowo Boże, Boża moc, która wyprowadziła ich z Egiptu do ziemi obiecanej. Dziękuję Ci, przytulam Cię do swojego serca jako najkochańsze, najbardziej miłe dziecko mojego serca. Kochani, ta noc, ta Pascha, ta uroczystość ma swoje źródło już tysiące lat temu. Ma swoje źródło w wydarzeniach, o których słyszeliśmy, kiedy to Mojżesz wyprowadził Izraela z Egiptu, z niewoli Faraona, przeprowadził ich przez Morze Czerwone, przez pustynię do ziemi obiecanej, do nowego nieba i nowej ziemi.
To, co tu powiedziałem, już zawiera bardzo wiele symboli, które dzisiaj należy nam odczytać w Jezusie Chrystusie. Otóż, kochani, tak jak wtedy Mojżesz wyprowadził Izraela z Egiptu, z niewoli egipskiej. I to właśnie stało się w tym czasie. I w tym czasie tą uroczystość obchodzimy. Pierwsza pełnia księżyca po równonocy wiosennej. Pierwsza pełnia księżyca to są właśnie te święta, święta paschalne. To jest ten czas, kiedy Mojżesz wyprowadzał Izraela z Egiptu. Kochani, i co dla nas to znaczy? Jak odczytać w Chrystusie te symbole? Otóż Faraon dla nas to oznacza, w Chrystusie odczytujemy ten symbol jako szatana. Egipt jako zniewolenie tym światem, zmysłami, grzechem. Ten świat grzechu to jest Egipt. Każdy ma z nas swój Egipt jakiś. Mojżesz, kochani, to jest Słowo Boże, dekalog. To jest działanie Boga przez tego człowieka. I on mocą swoją, przez swoje znaki i cuda złamał moc faraona, złamał moc szatana, tych, którzy go uwierzyli. Ale było trudno, Izrael buntował się na pustyni, chciał wracać do Egiptu. I cierpiał jeszcze bardziej Izrael. Ale Bóg dokonał swojego dzieła. Mojżesz wstawił się za swoim ludem, modlił się za Izraelitów i Bóg dokonał swojego dzieła. Przeprowadził ich przez pustynię. Czyli to jest porzucenie Egiptu, porzucenie zniewoleń, nałogów, grzechów, porzucenie całego hałasu tego świata, tego niepokoju. Czas pustyni to jest czas ciszy, czas spotkania z Bogiem, zasłuchania się Jego Słowo. I Bóg dokonał swojego dzieła, wprowadził Izraela do nowej ziemi. Kochani, tym nowym Izraelem jesteśmy my, którzy uwierzyliśmy w Chrystusa. To jest nowy Izrael. Ponieważ Żydzi ukrzyżowali Chrystusa, odrzucili Go i Bóg wybrał teraz nowy Izrael. Wszyscy, którzy zawierzyli Chrystusowi, ukochali Jego pojawienie się i trwają, chcą trwać w Nim, w Jego prawie, przykazaniach, są nowym Izraelem.
I kochani, zatem trwamy w życiu paschalnym. Życie paschalne dla nas to jest ciągłe właśnie przechodzenie z grzechu do wolności dzieci Bożych, do nowego nieba, nowej ziemi, którą daje nam Pan. I to życie paschalne przechodzi dzisiaj Kościół również pod wodzą Mojżesza. I kochani, naszą paschą jest Jezus Chrystus, obecny pośród nas. Naszą paschą jest Chrystus. Chrystus to jest nasza pascha. On jest naszą mocą, naszą siłą. On jest tym, który daje nam ducha, aby wyzwolić nas z niewoli złego ducha, lęku, strachu. Daje pokój serca. Cokolwiek się stało, Jezus mówi, ja ci przebaczam, jeżeli tylko porzucasz swój grzech, porzucasz związki z szatanem, ze złym duchem, a otwierasz się na moje miłosierdzie, na mój pokój, moją miłość. Bo Jezus jest naszą paschą. On jest tym barankiem. Izraelici wtedy tysiące lat temu składali baranka, zabijali. Każda rodzina zabijała baranka. I tą krwią baranka naznaczali odrzwia swoich drzwi. I wtedy jak przechodził anioł śmierci i zobaczył tą krew, mijał te domy, mijał te rodziny. A wszędzie indziej pierworodni zostali zabici. Wszędzie była śmierć, panowała wtedy w tym czasie wyjścia z Egiptu. Kochani, naszą dzisiaj obroną jest krew Jezusa. Jeżeli twoje serce, twoja dusza i umysł naznaczone są krwią Jezusa, naznaczone są Słowem Bożym, przymierzem z Bogiem i dzisiaj nieszczęścia będą mijać ciebie i będą mijać twój dom i twoją rodzinę. Bóg cię przeprowadzi, bo i dzisiaj trzeba nam przejść przez te czasy oczyszczenia do nowej rzeczywistości, nowego nieba i nowej ziemi. O tym mówi Jan Paweł II. Cywilizacja miłości. Cywilizacja śmierci odejdzie, przyjdzie cywilizacja miłości, królowanie Jezusa. I to się wykona i to się dzisiaj dzieje. Dzisiaj również Chrystus nas prowadzi przez ten czas oczyszczenia. I On jest, kochani, naszą paschą. Jezus mówi, dziękuję Ci, że jesteś, że trwasz przy mnie, że nie odrzucasz mnie, że chcesz trwać w przymierzu mojej miłości. Ja ofiaruję się za Ciebie, ja nieustannie Cię chronię. Jesteś moim umiłowanym dzieckiem.
Ciągle potrzebujesz mojego miłosierdzia, ciągle potrzebujesz mojego wsparcia. I kochani, owocem tych świąt paschalnych, które przeżywamy, jest Boże miłosierdzie. Chrystus zmartwychwstaje, ale prosił o to przez Faustynę Kowalską, aby pierwsza niedziela po Wielkanocy była świętem miłosierdzia. Te wszystkie święta wzajemnie się uzupełniają. Jan Paweł II na prośbę Jezusa wprowadził tą uroczystość miłosierdzia Bożego. Niedziela Miłosierdzia, pierwsza niedziela po Wielkanocy. I kochani, Jezus mówi takie słowo do nas przez Faustynę. Córko moja, mów światu całemu o niepojętym miłosierdziu moim. Pragnę, aby święto miłosierdzia było ucieczką i schronieniem dla wszystkich dusz, a szczególnie dla biednych grzeszników. Dla wszystkich, którzy chcą przyjść do Jezusa, również i dla kapłanów, i dla biskupów. W tym dniu otwarte są wnętrzności miłosierdzia mojego. Wylewam całe morze łask na dusze, które się zbliżą do źródła miłosierdzia mojego. Która dusza przystąpi do spowiedzi i Komunii Świętej, dostąpi zupełnego odpuszczenia win i kar. W dniu tym otwarte są wszystkie upusty Boże, przez które płyną łaski. Niech się nie lęka zbliżyć do mnie żadna dusza, chociażby grzechy jej były jak szkarłat. Miłosierdzie moje jest tak wielkie, że przez całą wieczność nie zgłębi go żaden umysł, ani ludzki, ani anielski. Wszystko, co istnieje, wyszło z wnętrzności miłosierdzia mojego. Każda dusza w stosunku do mnie rozważać będzie przez wieczność całą miłość i miłosierdzie moje. Święto miłosierdzia wyszło z wnętrzności moich. Pragnę, aby uroczyście obchodzone było w pierwszą niedzielę po Wielkanocy. Nie zazna ludzkość spokoju, dopokąd się nie zwróci do źródła miłosierdzia mojego. Kochani, niesamowity jest Bóg w swojej miłości, niesamowity jest Bóg w swoich planach. Zobaczmy, już tysiące lat temu wyprowadził Izrael z Egiptu, z domu niewoli, na czele z Mojżeszem. Później prowadził naród izraelski, a wreszcie posłał swojego Syna Jezusa Chrystusa właśnie w tym narodzie, w Izraelu.
Ale z miłości do nas Jezus został ukrzyżowany. Ofiarował siebie jako właśnie ten baranek paschalny. Wypełnił te zapowiedzi, które Mojżesz nam pokazywał jako zapowiedź, jedynie symbol. Jezus jest tym barankiem paschalnym. Jego ciało i krew jest ofiarą za nas, na miłosierdzie, dla miłosierdzia całego świata i dla nas. Ale później Jezus, również Bóg wybierał świętych i wybrał Faustynę Kowalską i wreszcie objawił nam to pragnienie swojego serca, święto miłosierdzia Bożego, które pragnie wylewać na całą ludzkość. Dusza może przyjąć ten odpust zupełny, przebaczenie kary i win wszystkich. Ale, kochani, trzeba spełnić warunki, spowiedź, komunia święta. Jak ktoś w łasce uświęcającej, to nie musi koniecznie się spowiadać, ale łaska uświęcająca, komunia święta i wolność od przywiązania do jakiegokolwiek grzechu, czyli pragnienie życia według prawa Bożego. To jest ten Mojżesz, który nas prowadzi dzisiaj, prawo Boże, Słowo Boże. Nie cudzołóż, nie zabijaj, nie pożądaj, nie mów fałszywego świadectwa, kochaj Boga całym sercem, bliźniego swego jak siebie samego. To jest ten Mojżesz, to jest to słowo, które prowadzi nas przez ten świat. Jezus mówi: dziękuję, że pragniesz trwać w moim miłosierdziu, moim przymierzu. I zobaczmy, kochani, patrząc na cały świat dzisiaj, to została mała garstka ludzi, mała reszta, która pragnie żyć według tego przymierza, według tego słowa, która pragnie całym sercem przyjąć ten dar wielkiego miłosierdzia Bożego. To jest mała garstka ludzi, którzy naprawdę się wyspowiadają, porzucą grzech i przyjmą komunię świętą w tym czasie. Mówię to o całym świecie. Ale Jezus się cieszy, raduje się tą małą garstką, małą resztką. Od niej się zacznie, kochani, odnowienie świata. Od niej się zacznie, od tej resztki małej, ta cywilizacja miłości. Cywilizacja, którą Jezus buduje właśnie przez tych, którzy są Mu posłuszni, którzy trwają z Nim, pragną trwać w tym przymierzu. Nowa ziemia, nowe niebo, odnowiony świat. I o tym już, kochani, mówi, to zapowiada Maryja Fatimie. Mówi, na końcu moje niepokalane serce zwycięży. Ale będzie wiele cierpień, wiele trudności. Jezus mówi, nie lękaj się, ja Cię ochronię, będę Ci pomocą.
Jezus mówi, kochani, jeszcze takie słowo przez orędzie miłości miłosiernej. Miłość stała się ofiarą, źródło łaski wypłynęło z mojego serca przebitego włócznią i waszymi grzechami. Ofiara Boga, ofiara Syna Człowieczego i któż zdoła pojąć doniosłość tej ofiary dla Jego ludzkości? Źródło łaski, powiedz mi dla kogo i dlaczego. Szukaj odpowiedzi swojej duszy. Strumień krwi, który płynął z mojego zranionego serca, zmył brud waszych grzechów. A jakże wielu mimo to spieszy do wód moralnego zepsucia, aby zaspokoić swoje pragnienie. Jezus patrzy na cały świat, widzi, jak wielu ludzi nawet w tym czasie dąży do zepsucia, do grzechu, zaspokojenia swoich pragnień. Ci nie ugaszą swojego pragnienia. Jedynie woda, którą ja daję, gasi pragnienie i daje życie. Moje dzieci, ja się nie zmieniłem, przybyłem wam na ratunek. Zastanówcie się, przypomnijcie sobie moją miłość do was, wy dzieci ludzkie. Wzrok waszego Boga spoczywa pełen smutku na was, tak na was, którzy jesteście już zgubieni bez nadziei odwrotu, jak długo sprzeciwiacie się temu, który posiada wielką władzę na niebie i na ziemi. Czas żniwa jest bliski. Coście posiali, synowie ciemności, nienawiść, zazdrość, zawiść, rozpustę, pychę, to są owoce śmierci. Niestety Jezus mówi, że dużo ludzi idzie właśnie za tym głosem, głosem ducha ciemności. A co stało się z owocami życia, o jakich was uczyłem? Pobożność, obyczajność, posłuszeństwo, cnota pokory, wiara i nadzieja zostały wygnane z tego świata. A co mam mówić o waszej miłości? A ja mimo waszej wiarołomności nie przestałem was kochać. Miejcie się jednak na baczności. Jutro będzie za późno, jeśli nie oprzytomniejecie. Ja nie przestałem was kochać. Mimo tylu cierpień, które dzisiaj ludzkość zadaje Jezusowi, nie przestałem was kochać. Pragnę okazywać wam moje miłosierdzie. Tylko pozwólcie mi na to. Przyjdźcie do mnie całym sercem, mówi Jezus. Ja pragnę litować się, okazywać wam miłosierdzie dzisiaj, teraz, w czasie tych świąt paschalnych. Jutro będzie za późno.
Kochani, te święta Wielkanocy paschalne są wspaniałymi świętami. Życzymy Wam wszystkim w imieniu księdza proboszcza, księdza Romana, życzę dobrych, błogosławionych tych świąt paschalnych. Ale żeby dobrze te święta przeżyć, to musimy sięgnąć do naszych korzeni. Nasze korzenie, jak mówiłem, to Mojżesz, Izrael. I trzeba zobaczyć, jak Izrael przeżywa Paschę. Izraelici również w tym czasie przeżywają swoją Paschę. U nich to trwa około tygodnia czasu. Oni są w domach, zmykają się w domach, jest modlitwa, czytanie Słowa Bożego, Stary Testament, jak dzisiaj czytaliśmy, wspomnienie tego, co Bóg zrobił w dziejach Izraela. Ale to są również piękne pieśni paschalne, Szema Izrael, Shalom Alechem, są piękne pieśni, warto posłuchać, na YouTubie są. To rodzina śpiewa, rodzina modli się w domu swoim i to jest wspólny posiłek, wspólne przeżywanie posiłku i to trwa niemal tydzień czasu. Takie przeżywanie codziennie, modlitwa, Pismo Święte i kochani, ojciec rodziny albo rodzice opowiadają, co Bóg czynił w naszej rodzinie, w naszym narodzie, w Izraelu, co Bóg dokonał. A dzieci mają obowiązek pytać, a co to znaczy ojcze, albo co to znaczy dziadku, co ty czytasz, co ty mówisz. I ojciec rodziny to wszystko wyjaśnia, tłumaczy. Kochani, to jest prawo, które dał Bóg nam, takie przeżywanie Paschy, Pismo Święte. I tego prawa nikt nie odwołał. Jakby dzisiaj inaczej było z młodzieżą, z małżeństwami, gdyby tak przeżywano Paschę i co niedzielę później tak przeżywano również. Jakby to było inaczej, gdyby Bóg mógł mówić w każdej rodzinie przez Pismo Święte. To są święta paschalne, prawidłowe, właściwe. Jest i śpiew, i modlitwa, i Pismo Święte, i wspólny stół, wspólny posiłek, jak najbardziej. I to trwa kilka dni. Takich świąt Wam życzę, kochani, takiego doświadczenia Boga, Jego miłosierdzia Wam wszyscy życzymy. A teraz przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Idźcie w pokoju Chrystusa. Alleluja, alleluja.